Witajcie kochani, witam Cię pięknie. Nazywam się Joanna Radwan. Kochani, ostatnio takie określenie przyszło, w jaki sposób pasuje mi siebie określać, co rezonuje ze mną i mam takie określenie na siebie. Jestem opiekunem duchowym dla tych, którzy podążają drogą świadomości, którzy tutaj również mnie słuchają i którzy w jakiś sposób odnajdują tutaj siebie, odnajdują tutaj drogę do siebie, odnajdują pytania, odpowiedzi na pytania, które zadają sobie bardzo często. Więc to określenie rezonuje ze mną i będę go używać w dalszej części mojej podróży. Można mnie, kochani, znaleźć w przestrzeni Wielkie Tak w internetach. Można się ze mną skontaktować mailowo, napisać komentarz, umówić na sesję, zapisać na kurs. Teraz jestem w trakcie prowadzenia kursu, więc jeśli masz pytania, daj znać. Układam się, moje ciało też się układa. Siedzę i się wiercę na początku. Kochani, przychodzę z tematem prawdy, rozłożę go sobie, bo pracował jakiś dłuższy czas u mnie. I temat prawdy w duchowości może wybrzmiewać czasem bardzo głęboko i górnolotnie. Gdy tymczasem, żeby wcielić prawdę, czego tutaj pragniemy, żeby poznać siebie tutaj w prawdzie, potrzeba nam mówić na głos to, co wiemy, co czujemy. I można tutaj zacząć przede wszystkim od najbliższego otoczenia. Często jest tak w podróży duchowej, kiedy doświadczamy głębokich procesów i tak dużo nas pracuje, zwłaszcza z najbliższymi. Mamy w sobie takie miejsce, w którym jest w nas tyle miłości i ciepła do bliskich, jednak nie zawsze o tym mówimy na głos, bo to się wydaje oczywiste. I tak było, kochani, całe moje życie. Kiedy ja uczyłam się życia, uczyłam się mówić na głos do innych to, co wiem, ale co wydaje mi się, że druga strona nie wie.
I to było trudne na początku, bo to nie są łatwe rzeczy, żeby przekroczyć te mury, przebić się przez swoje własne mury tutaj. Jednak w momencie, kiedy zaczęłam mówić na głos to, co wydawało mi się, że druga strona wie lub nie wie, spotykałam się z różnymi reakcjami i to potwierdzało tą prawdę, że dopiero wypowiedziane słowo ma tutaj największą moc. Więc kiedy jest w tobie takie poczucie, że pragniesz poznać się w świecie zewnętrznym, w tym, kim jesteś naprawdę, w tym, co się w tobie budzi, mów na głos o tym, co w tobie pracuje, mów na głos o uczuciach, jakie masz do innych, dziękuj, wyrażaj swoją wdzięczność otwarcie. Mów o tym, że kochasz innych, do tych, których kochasz. Mów o tym, co ci nie pasuje, jeśli coś ci nie pasuje. I rób to w sposób uprzejmy i pełen szacunku. Więc czasami jest tak, że zastanawiamy się, kochani, co jest z umysłu, a co jest z duszy, co jest z serca, co jest z głowy. I to zastanawianie się, kochani, również jest z głowy. Jest to również takie miejsce, które jest do rozbicia. I to miejsce przychodzę tutaj z Tobą teraz wysiedzieć. Już sam moment, w którym zaczynasz się zastanawiać, również jest z głowy. Wejście w to miejsce teraz z taką mocą i odważne spojrzenie do tego miejsca naprawdę pozwala Ci rozpoznać, że jesteśmy tutaj jednością, czyli Twoja głowa z Twoim sercem zaczyna się jednoczyć. Twoje myśli zaczynają jednoczyć się z tym przepływem życia. I dopiero jak zaczniesz reagować na to w taki sposób, że zaczniesz temu ufać i za tym podążać, ten przepływ zacznie płynąć szerzej. I ten etap, to zatrzymanie, jak sobie idziesz drogą, zastanawiasz się nad czymś, coś zrobić, czego nie zrobisz i nie zrobić i dochodzisz tutaj do tej ściany, kiedy się zastanawiasz i rozpoznajesz, że to również jest z głowy, wtedy zazwyczaj zastanawianie się rozpuszcza. I wtedy jest czas, żeby zrobić to, co mamy do zrobienia, powiedzieć to, co mamy do powiedzenia drugiemu człowiekowi, co w nas siedzi od jakiegoś czasu, czego nie mówiliśmy, bo myśleliśmy, że dusza to załatwi albo w energiach to pracuje.
Gdyby pracowało w energiach, to chodzilibyśmy tutaj ciągle szczęśliwi, zadowoleni. Ale wiemy, że jest różnie w życiu. I to, co, kochani, teraz się dzieje z duchowością, to jest właśnie wcielanie tej prawdy w życie. Po to, żeby to spełnienie, już samo słowo spełnienie, jest to dojście do pełni, dojście do tego miejsca, w którym energia wraca do Twojego ciała, w którym te myśli, które masz, wzmacniające, dobre, pełne otuchy dla innych, wypowiadasz na głos, doświadczasz wtedy tej pełni. Wtedy ta pełnia dzieje się w Tobie. To się dzieje w Tobie wtedy. Jak wyjdziesz i powiesz na głos. Mamy teraz, kochani, taki czas, w którym wielu z nas poszukuje tej spójności i prawdy. Poszukujemy jej najpierw w sobie. Jednak mamy już w sobie dużo rzeczy bardzo spójnych, zintegrowanych. Jednak gdzieś tam jeszcze czasami mogą być jakieś pomysły, duchowe pomysły na to nasze ziemskie życie, które właśnie zatrzymują nas w miejscu, w którym dopiero jak będę wiedzieć, to to zrobię. Gdy tymczasem, kiedy poszukujesz duszy, to właśnie poszukujesz tej niewiedzy, bo to jest ten stan głębokiej medytacji, bycia w sercu, w czuciu. I z tego miejsca buduje się moc. Więc kiedy podążasz drogą świadomości, zapraszam tutaj do takiego rozpoznania, w którym rezygnujesz na pewnym poziomie z poszukiwań wiedzy. I kiedy naprawdę to się dzieje w tobie, wtedy wiedza, którą nosisz w sobie, nie zostaje nagle skasowana, ona się w tobie integruje. Bo dajesz pozwolenie swojej duszy, czy wyższym energiom, czy wszechświatowi na korzystanie z tej energii w twoim imieniu, kiedy ufasz, nie kiedy kontrolujesz. Więc kiedy odpuszczasz wiedzenie, niewiedza ma tutaj jakby pole otwarte do działania w tobie. I to się właśnie, kochani, dzieje, kiedy zatrzymujemy się w procesie i jesteśmy w prawdzie dla świata, ludzi wokół nas, dla tego, co przeżywamy, dla naszego życia, które jest takie, jakie jest. I kiedy tutaj lądujemy w naszym życiu i pozwalamy tej niewiedzy tutaj dojrzewać, wtedy naprawdę doświadczamy wewnętrznej przemiany. Zaczynamy poznawać siebie w tej magii życia, w tej głębi codzienności.
Tutaj niewiedza wydarza się w nas tak paradoksalnie na wyciągnięcie ręki. I ta wiedza, którą teraz otrzymujesz, może wybrzmiewać naprawdę ezoterycznie, bo ona rzeczywiście pochodzi od duszy. Jednak jest ubrana w taki sposób, żeby pomóc Tobie odnaleźć się w tym świecie i zrozumieć, co tak naprawdę teraz się dzieje. Po to, żeby proces mógł wreszcie się zakończyć. A kiedy proces się kończy, kiedy zaprzestajemy procesować, to są takie momenty, w których prawda prześwieca przez nas. Kiedy mówimy to, co czujemy do innych ludzi, mówimy, jak się czujemy, stawiamy granice, jeśli są potrzebne. Jesteśmy w prawdzie ze sobą i dla własnych potrzeb. I wtedy jesteśmy w prawdzie dla innych i dla ich własnych potrzeb. Potrafimy rozmawiać z innymi, zadawać pytania i słuchać. Słuchać innych prawdziwie, być z nimi. To jest to, czego pragniemy, kochani. To wewnętrzne królestwo, które budzi się w nas. Te wszystkie wewnętrzne, jakby nasze krainy, żeby doświadczyć tutaj radości bycia na ziemi. Potrzebują być ugruntowane w naszym życiu i rozpoznane w taki sposób, który pomoże Ci tutaj na ziemi czuć się jak w Twoim królestwie. Więc dochodzimy tutaj też do takiej ściany. Otwieram teraz dużo wątków i to się będzie układało równolegle też. Mam wrażenie, że to wideo to jest taki przyspieszony kurs. Kurs, może nawet nie kurs, ale zbiór informacji, które zebrałam przez ostatni czas. Nie było mnie długo i teraz siadam i zbieram to wszystko w jedną całość. Myślę, że poszczególne cząsteczki, jakby fragmenty z tego nagrania dzisiejszego będę sobie rozkładać na pojedyncze wideo, żeby to rozłożyć, kiedy przyjdzie czas. Więc kochani, dochodzimy tutaj do takiej ściany, w którym kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, kim jesteśmy w nas, z nas samych, i najpierw poczucie jedności przechodzi przez taki etap, w którym czujemy się oddzieleni od świata.
I zaczynamy pojmować, że drugi człowiek reaguje na nasze podświadome programy, dlatego że kiedy nie ma w nas komunikacji z tego wyższego poziomu, wtedy świat reaguje na nasze podświadome programy, których jesteśmy bardziej lub mniej świadomi. Natomiast kiedy wydajemy głos z siebie, komunikujemy naszą kreacją, naszym życiem, słowem światu, to dobro, wtedy człowiek, nawet który podświadomie, nawet kiedy w podświadomości coś się dzieje, to nie ma wtedy znaczenia, bo decyduje o dalszym przebiegu jakby następnej chwili to, co mówisz na głos. Bo masz świadomość swojej podświadomości. Jednak wybierasz inaczej, komunikujesz na głos inną wersję. I to tutaj wygrywa, to zwycięża. Ale zdaję sobie sprawę, że nie zawsze to jest łatwe. Zdaję sobie sprawę, że jest to proces. Przedstawiam jednak mechanikę tego, jak funkcjonuje tutaj ego, nasza tożsamość, która potrzebuje czasu do ułożenia się, do wyjścia. Jednak jeśli czujesz to wezwanie i gotowość, pójdź za tym. Nie zastanawiaj się nad tym, co jest z głowy, co z serca. Zatrzymaj się nad tym na chwilę, bo to jest piękna podróż, kiedy pozwolisz sobie przyjąć tą prawdę, że już sam moment, w którym zadajesz to pytanie i się zastanawiasz, jest z głowy. Wtedy otwiera ci się coraz głębsza prawda o tym czuciu. I te momenty jedności, w którym zaczynasz łączyć się z tą prawdą w swojej zwykłej codzienności, będą tobie objawiane. I tutaj będzie więcej odwagi do komunikacji, do bycia w świecie z ludźmi. Życie zacznie płynąć po prostu. Więc wracając do tego momentu, który wcześniej otworzyłam. Dochodzimy, kochani, do takiej ściany, kiedy to wewnętrzne nasze królestwo zaczyna być rozpoznane i mamy takie pragnienie, żeby również doświadczyć go w tym świecie na ziemi. I dochodzimy tutaj do takiej ściany. Tożsamość nasza dochodzi do takiej ściany, w którym nie wie, jak to zrobić, nie wie, co z tym zrobić, jak wyjść z tych klatek.
Żeby na to odpowiedzieć, kochani, mam tylko jedno słowo. Zrobić. Użyć swoich rąk i zrobić. I tutaj nie ciężką duchową pracą, ale z tej energii łagodności po prostu zrobić ten pierwszy krok. Nie musisz wiedzieć, co to ma być. Nawet jeśli myślisz, że musisz wiedzieć. Ty wiesz, co to ma być. Bo już samo pytanie, jak mam zrobić pierwszy krok, świadczy o tym, że odpowiedź już dawno jest w tobie odkryta. A to pytanie odsłania tylko wątpliwości, które tylko piętrzą się wokół tego i przysłaniają ten pierwszy krok właśnie. Bo ten pierwszy krok wiesz, jak zrobić. Wchodzimy tutaj, kochani, w bezpośrednie doświadczenie z prawdą, kiedy wiedza staje się praktyką, kiedy fizycznie wykonujemy tutaj to, co chcemy wykonać, to, co chcemy tu zrobić, jak chcemy zadziałać, jak pragniemy się pokazać. Więc zatrzymaj się nad tym miejscem, w którym to twoje wewnętrzne królestwo, w którym czasami się chronimy tak bardzo, bo tak dużo dostaliśmy od życia ciężarów. Więc schroniliśmy się tak bardzo w tym kokonie, bo jest nam tam bezpiecznie. To jest naturalne, że jest nam tam bezpiecznie. Jednak są to pozory bezpieczeństwa i to się teraz, kochani, też rozpuszcza kolektywnie. Zaczynamy rozumieć, że są to pozory bezpieczeństwa i to jest to, co pęka, ta iluzja, zrozumienie, że to miejsce, w którym jesteśmy wewnętrznie, było pewnym schronieniem do tego miejsca, w którym rozpoznajemy, że prawdziwe spełnienie przynosi nam realizacja, w której ten świat jednoczy się w nas. I wtedy czujemy pełne bezpieczeństwo do bycia na tej planecie i korzystania ze wszystkiego, co jest nam dostępne. Więc rozpuszczają się pozory bezpieczeństwa i chowania się w swoim kokonie. Tak jakby za każdym rogiem czyhało jakieś zło. Nie dowiesz się, co jest za rogiem, jak nie wejdziesz za ten róg.
Opowiem taką anegdotę z mojego dzieciństwa, kochani. Była teraz u mnie mama i rozmawiała dużo o dzieciństwie i wspominała nasz dom rodzinny. I przypomniała mi się teraz anegdota o tej ciemności. Mieliśmy dom, który był kilkanaście metrów od takiej główniejszej drogi. To była wieś, więc to była mała droga, ale jednak taka, na której przejeżdżały samochody. Więc żeby dojść do naszego domu, potrzeba było wgłębić się kilkanaście metrów w taką ścieżkę, drogę. I żeby dojść do naszego domu, potrzeba było ominąć kilka jeszcze domów sąsiadów. I ten ostatni dom, który był przy naszym domu, żeby go ominąć, był opustoszały, był taki stary, to był taki stary, ceglany dom. Zawsze było w nim ciemno, nikt w nim nie mieszkał, szyby powybijane. To było najstraszniejsze miejsce mojego dzieciństwa i musiałam je omijać za każdym razem, przechodzić koło tego domu, zwłaszcza w zimie, jak wracałam ze szkoły. Przechodzić koło tego ciemnego domu, żeby dojść do mojego rodzinnego domu. Więc za każdym razem, jak przechodziłam przez ten ciemny zaułek, serce mi waliło jak młotem. Pamiętam to uczucie i teraz mi się przypomina. Uśmiecham się do tego jednak. Więc była to sytuacja konfrontacji z lękiem, z tą niewiadomą i takim może przygotowaniem do życia, prawdopodobnie. Tak to wszechświat napisał. Tak to wyglądało w moim przypadku. Nie było możliwości dojść do mojego rodzinnego domu bez przejścia koło tej ciemności, gdzie nie było nawet latarni, tam często latarnia nie świeciła w tym miejscu. I kiedy przechodziłam przez tą ciemność z tym bijącym sercem, też zwalniałam kroku, obserwowałam uważnie, ale w tym wszystkim też był szacunek. Taka cisza i szacunek do tej ciemności. Taki szacunek do tej niewiedzy, co może ona ujawnić. I kiedy te kilka metrów przekroczyłam dzielnie, jako mała dziewczynka, nastolatka też, miałam dojście do mojego rodzinnego domu. I zdarzało się tak, były takie dni, że jak tylko przeszłam przez tą ciemność, to później już pędem ścieżką do mojego domu.
Tak to trochę wygląda w życiu. Nawet nie trochę, ale powiedziałabym, że tak to wygląda. Więc zatrzymując się nad tym, możesz skorzystać z tej opowieści i rzeczywiście sobie spojrzeć na swoje życie i zobaczyć, że tak rzeczywiście jest. Jednak kiedy zatrzymamy się z szacunkiem nad tymi miejscami, które wydają się ciemne i straszne, i przejdziemy spokojnie, z oddechem, znajdziemy drogę do domu. I tak jest, kiedy wychodzimy ze swojego wewnętrznego świata do świata na zewnątrz. To tak jakby właśnie przechodzić przez te nieznane obszary z bijącym sercem, na co nie ma lekarstwa, na co żadne oddechy nie pomagają, żadne ćwiczenia na ten moment, nie jesteśmy w stanie sobie żadnych ćwiczeń uspokajających przypomnieć. Tylko po prostu jest tryb przetrwania, żeby przetrwać. I to nie znaczy, że mamy w tym siedzieć i cały czas przetwarzać te ciężkie, trudne sytuacje. Nie o tym mówię, kochani. Mówię o tym, żeby pamiętać, co jest po drugiej stronie, kiedy wydaje się, że wszystko wokół nas jest ciemne, trudne do przejścia i nas zatrzymuje ta ściana. Kiedy pozostaniesz w oddechu, w tej godności i szacunku ze sobą, przejdziesz przez to i poznasz, co jest po drugiej stronie. Znajdziesz swoją drogę do domu. Wierzę w Ciebie. Pięknego dnia. Do następnego razu.